Grodzisk Mazowiecki, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna wjedzie na tor drugi, przy peronie drugim. Pociąg zatrzymuje się na niektórych stacjach.
Lutynia!
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Lutynia! Jedzie. A no jedzie, no ta, no ta Lutynia. A tak, jak ja widziałam tutaj... O, to będzie kibel jednak. Bel bibel. Brat mi mówił, że, że Lutynia nigdy na kib, na kib, na kibelu, bibelu nie jedzie. A tu co? Jajko. To nie jest kibel? Czemu? Impu... Cze, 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 czemu, czemu impuls ma tą samą trąbkę jak... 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 Kibel? M? Jest mój drugi tydzień, jak, jak widzę to coś. D siedemdziesiąt osiem zero zero cztery siedemdziesiąt osiem zero dwadzieścia cztery. Wiedzieć, że, że to tyle, okej. Powiem szczerze, że maszyna.